Freestylu!
W całym domu słychać go, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły, wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład, koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam, koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Witam Państwa. Gościem Panoramy jest dziś ksiądz doktor Dariusz Chwastek, proboszcz Ewangelicko-Augsburskiej Parafii Świętej Trójcy w Lublinie i wykładowca Chrześcijańskiej Akademii Teologicznej w Warszawie. Witam serdecznie.
Dzień dobry, kłaniam się Państwu.
A rozmawiamy w Wielki Piątek, Wielki Piątek, który jest największym świętem w Kościele protestanckim i tym między innymi Kościół reformowany różni się od katolickiego, tym ujęciem Wielkiego Święta w Wielki Piątek, podczas gdy Kościół katolicki największe swoje święto.